Zobaczymy, kiedy to w tym roku w kalendarzyku nam będzie umierał Jezusek. A, A. Jaćka, piętnastego będziemy wieszać Jezuska. Mm, będziemy wieszać piętnastego, szesnastego, siedemnastego, siedemnastego, tu będzie umierał, będzie umieranie. I siedemnastego będzie zmartwychwstawał. Mm? Tak, tak wychodzi, wiesz, Jaćka. Tak wychodzi, Jaćka. Mm. Ale co ci powiem? Kiełbaska dobra. Jaćka wędzona na drzewku wiśniowym. Ale dobra. Pięknie pachnie. To ja patrzę, słuchaj Jaćka, u prawosławnych będą wieszać Jezuska od zaraz tydzień po nas, Jaćka. Tydzień po nas będą wieszać Jezuska, tu będzie umierał, będzie umieralne. I dwudziestego czwartego woskres, Chrystus woskresać będzie. No. Ty słuchaj. To tydzień po, ale będzie. Wątrobo trzymaj się. Co? Kiełba... Post nakazany? Blaszka zapomniał. Dobra. Ty to jak tak, to do Malinowskich pójdziem, to trzeba więcej wziąć. Weźmie więcej. To weźmiem do nich więcej. Po co ta kiełbasa tutaj w ogóle? Weźmiem więcej. Jaćka stanie w drugim rzędzie. Ja? W drugim rzędzie. <clears throat> To nie będzie widać, jak księdza będą święcić. No. A po co ty jajków tyle nagotowała, Jaćka? Eh. Jajków, jajków. Tak. Przyjaciele. <clears throat> Nie róbmy sobie z Jezusa jaj. Krzyż jest pusty. Od prawie dwóch tysięcy lat krzyż jest pusty. Wykonało się. Jezus poniósł, poniósł stuprocentową ofiarę za wszystkie nasze grzechy, za twoje, moje, które popełniłeś, które popełnisz, za wszystkie nasze choroby. Wykonało się i koniec. <clears throat> Jezus umarł, poszedł do piekła, zwyciężył zło, zostawił odcisk dziurawej stopy na karku szmaciarza, a następnie zmartwychwstał. I tyle. Wszystko w temacie. A oczywiście religia każe ci celebrować te wątki historyczne, okraszone <laughs> tradycjami, pogańskimi zwyczajami. No i tak robisz. Ale co to ma wspólnego z Jezusem, przyjacielu? Co to ma wspólnego z Jezusem? Nic. No. W religii tradycja jest ważniejsza od Boga. Tak to wychodzi. Taki matrix, zamknięte koło. Co roku obchodzisz to samo. <clears throat> Jesteś zamknięty w tym systemie religijnym. Wiem trochę o tym cokolwiek, bo siedziałem w tym kilkadziesiąt lat, w tym systemie. Tak, to na tej zasadzie, no. Religia mówi ci, żebyś usiadł sobie spokojnie w ławeczce, posiedział. No. Ile masz latek? Zapyta. czterdzieści cztery. No, to ja ci zawiążę buciczki. Nie rób tego sam. Zapniemy kurteczkę. Tak. Usiądź sobie w ławeczce, czy w ławie. Zobacz, ile tysięcy ludzi siedzi spokojnie w ławach, w ławeczkach. Siedzą spokojnie, nic nie mówią. Przeczytamy ci, co trzeba, powiemy, co trzeba. Przychodź co tydzień do kościółka. Zobacz, jak tu jest bezpiecznie i spokojnie. Jak jest fajnie. Fajnie jest? No. Właśnie o to chodzi. I nie rób nic na własną rękę. Nie czytaj tam, co ty będziesz czytał. Wszystko ci przeczytamy, co trzeba. Tak to jest, przyjacielu. A napisane jest. Jezus mówił: jeśli nie będziesz miał w nienawiści matki, ojca swego, siostry, brata, żony swojej, dzieci oraz samego siebie, nie możesz być moim uczniem. To nie znaczy, że masz mieć w nienawiści, że nigdy już cię was nie zobaczę i tyle. Chodzi o te wszelakie naleciałości pokoleniowe, żeby to wszystko wyczyścić z siebie, z psychiki, z tych, te wszystkie obrządki, te pogańskie nawyki, tradycje tak zwane religijne. To wszystko jest, to nie ma nic wspólnego z Jezusem. Gdzie tam jest Jezus, przyjacielu? Hmm. Włącz myślenie. Swoją drogą ta kiełbaska smaczna jest. Pozdrawiam.